Какой косметикой нужно пользоваться, если вас бьет муж? Первое, не нужно пользоваться кислотами. Вы сами понимаете, во время травмы кожа становится очень чувствительной и, в принципе, токсичности в нашей жизни хватает. И следующее, девочки, восстанавливаем и увлажняем нашу кожу кремами как Маньо, Абиб. Только просьба, не смешивайте его бипантеном. И следующее, если у вас образовался такой же синяк, как у меня, то берем просто хороший крем вокруг глаз, базу и плотный тональный крем. Ведь он не виноват, я сама виновата. А если у вас на губах образовались вот такие кровяные потеки, то можно все это дело замазать Кико Милано в шестнадцатом оттенке, и вы будете трендовой. С вами была счастливая жена, любящая мать.
Jeżeli bije, to znaczy, że sobie na to zasłużyłam. Albo bije, bo kocha. W Polsce te frazy również są znane, choć na szczęście coraz rzadziej się je słyszy. Kazachstan jest jeszcze na początku swojej drogi do zniżenia, a w idealnym wariancie pozbycia się przemocy domowej. Tam, tak jak i w Polsce, uważa się, że przemoc domowa zdarza się tylko w rodzinach dysfunkcyjnych, patologicznych. Ale jak pokazuje ta sprawa, tak nie jest i jeszcze wiele trzeba zmienić. Do dwa tysiące siedemnastego roku w Kazachstanie przemoc domowa mogła zostać sądzona zgodnie z artykułem sto ósmym za spowodowanie lekkiego uszczerbku na zdrowiu oraz zgodnie z artykułem sto dziewiątym za pobicie. Jednak w dwa tysiące siedemnastym roku przemoc domowa nie była już uznawana za przestępstwo zgodnie z kodeksem karnym, a jedynie za naruszenie, za które de facto groziło teraz tylko upomnienie. W maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zakończył się głośny proces Kuandyka Biszymbajewa, były minister finansów nazywany Wunderkindem i jednym z odnoszących największe sukcesy bałaszakierowcem Kazachstanu, czyli Kazachem studiującym za pieniądze państwa za granicą, został skazany na dwadzieścia cztery lata pozbawienia wolności za pobicie ze skutkiem śmiertelnym swojej żony. Była to pierwsza tak głośna sprawa nie tylko w Kazachstanie, ale i na terenie byłego Związku Radzieckiego. Transmitowano ją na żywo na YouTube, a przez to, że problem jest tam tak rozpowszechniony, większość osób mogła utożsamiać się z ofiarą i jej rodziną. I to, co teraz mówię, to nie tylko puste słowa, bowiem w tym samym czasie, kiedy ta rozprawa miała miejsce, byłam w Kazachstanie i na ulicach ludzie rozmawiali o tym, jakie to ma przełożenie na społeczeństwo, jaka jest ich pozycja, co o tym sądzi ich rodzina. W stołówkach ludzie siedzieli z telefonami i oglądali transmisję na żywo. Nie było osoby, która o tym nie słyszała, choć zdania były podzielone. To, jak wszyscy śledzili tę sprawę, można zobaczyć na rosyjskojęzycznym TikToku. W czasie, kiedy rozpatrywano sprawę Biszymbajewa, Kazachstan nawiedziły powodzie, ale jak to mówią, są rzeczy ważne i ważniejsze.
Ваша честь, можно их дождаться и отложить на некоторое время?
У вас есть защитник Газымжанов, защитник есть из числа близких родственников.
Ну вот Кусаинова, Рамазанова, они важны для меня.
Кусаинова, Рамазанова извещены были. А вы, значит, возражаете?
Poza tym w tej sprawie było dużo różnic w rozumieniu fundamentalnych dowodów, co również było na tej platformie wyśmiewane.
Нога не совсем сломана, да?
Нет, она сломана вот здесь.
Это вроде трещина, а не перелом.
Нет, это чистый перелом.
Небольшой.
Нет, нога сломана.
Прямо сломана-сломана или сломана?
Это перелом ноги.
Nic dziwnego, że ta sprawa wywoływała skrajne emocje. Ale jak to się stało, że Biszymbajew poznał swoją ofiarę, Sałtanat Nukienową? Sałtanat interesowała się astrologią i tym też zajmowała się zawodowo. Przyjmowała klientki i przepowiadała im przyszłość. W maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zdjęcia Sałtanat pokazała Kwandyku jego znajoma. Ten zakochał się od pierwszego wejrzenia, czemu trudno się dziwić. Jednak to był dopiero początek, bowiem od tego momentu Kwandyk postanowił, że spotka się z dziewczyną i zaczną się spotykać. Aby osiągnąć swój cel, śledził jej profil na Instagramie, zbierał informacje. Próbował dostać się do niej na konsultacje, ale ona przyjmowała tylko kobiety. Wszystkie odmowy i informacja, że spotyka się z innym mężczyzną, tylko go nakręcały. A gdy dowiedział się, że rozstała się ze swoim partnerem, postanowił działać jeszcze odważniej. Był tylko jeden problem – jego reputacja. Sałtanat wiedziała, że jest rozwodnikiem z czwórką dzieci oraz to, że został skazany za przyjmowanie korzyści majątkowych. Z takim mężczyzną spotykać się nie chciała. Biszymbajew jednak wymyśla, jak to zmienić. Prosi swoją koleżankę Kamilę, aby zapisała się na wizytę do Sałtanat. Ta spełnia prośbę i kiedy dziewczyny łapią ze sobą dobry kontakt, Kamila zaczyna opisywać Biszymbajewa w samych superlatywach, aby Sałtanat zmieniła swoje zdanie. Jeszcze na pierwszym spotkaniu Kamila jest tak wiarygodna, że udaje się jej przekonać Sałtanat do porozmawiania z Kwandykiem przez telefon. Podczas rozmowy Biszymbajew stara się zainteresować dziewczynę swoją osobą i proponuje spotkanie. Nie otrzymuje zgody, ale za to teraz ma jej numer telefonu i może wysyłać do niej tonę wiadomości. W końcu osiągnął swój cel. Na pierwszym spotkaniu spędzili razem pięć godzin i rozmawiali o astrologii, a potem na osobiste tematy. Później jednak Sałtanat nie chce kolejnego spotkania z Kwandykiem. Ten rozumie, że jego taktyka nie działa. Planuje więc przypadkowe spotkanie, w czasie którego wyzna jej swoje uczucia. Na szczęście jednak pracownicy restauracji, gdzie mieli się przypadkowo spotkać, ostrzegli Sałtanat o tym, że Biszymbajew przebywa tutaj od kilku godzin i pytał o nią. To jednak nie spowodowało, że Biszymbajew się poddał. Wręcz odwrotnie. Zaprosił ją na koncert, na który ostatecznie poszła z nim wraz ze swoją koleżanką. Po koncercie Kwandyk osiąga swój pierwszy cel i zaczynają się spotykać. Ale Biszymbajew potrzebuje szybkiego rezultatu, jakim będzie ślub. Zaprasza ją więc na wycieczkę, na której rozpieszcza ją jak tylko potrafi. I wtedy też się jej oświadczył, a ona te oświadczyny przyjęła.
Rodzina Sałtanat nie wiedziała o planach Biszymbajewa, co można tłumaczyć próbami izolacji dziewczyny od wszystkich i uzależnieniu jej od siebie. Poza tym, jak dobrym musiał być on manipulatorem, że zaledwie w niecałe trzy miesiące od ciągłych odmów udało mu się przekonać dziewczynę do ślubu. Odnośnie ślubu, Sałtanat określana jest po rosyjsku jako grażdanska żena, co oznacza konkubinę, a nie żonę. Sałtanat i Kwandyk bowiem mieli jedynie ceremonię zaślubin, zwaną w islamie nikach, a małżeństwa nigdy oficjalnie nie zarejestrowali. Jak mówił Biszymbajew, z powodu problemów w kazachskim odpowiedniku M-obywatela. Bardzo szybko po ceremonii para zaczęła się kłócić. Czy to o traktowanie pracowników restauracji, czy o to, że Sałtanat podarowała rodzinie Kwandyka perfumy, które otrzymała od niego. Jednak Sałtanat pomimo chęci ucieczki od tyrana, nigdy się na to ostatecznie nie zdecyduje. Biszymbajew jest zbyt dobrym manipulatorem, a w Nukienowej zbyt głęboko zakorzenione jest przekonanie, że małżeństwo powinno być do końca życia. Sałtanat i Kwandyk godzą się. Mężczyzna, dokładnie tak jak przed ślubem, proponuje jej wyjazd. Ma on za zadanie znów zbliżyć ich do siebie i sprawić, że dziewczyna będzie jeszcze bardziej od niego zależna. W marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Sałtanat przesyła swojemu bratu zdjęcie, na którym jej twarz jest cała w siniakach. Ten pojechał do niej i po bójce z Biszymbajewem oraz próbie wyważenia drzwi dziewczyna mówi mu, że nigdzie z nim nie pojedzie. Zostaje z mężem. To zdjęcie staje się jednym z ostatnich dzwonków, że odejście od Biszymbajewa będzie bardzo trudne, o ile nie niemożliwe. Bowiem Biszymbajew, jak tylko dowiedział się o tym zdjęciu, zmusił Sałtanat do zrobienia sobie nagiego zdjęcia, aby ją również miał czym szantażować. Przejdźmy teraz do najważniejszego wydarzenia. ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Sałtanat i Biszymbajew idą na koncert Dimy Bilana w Astanie, jednak wychodzą przed zakończeniem z powodu kłótni. Od tego momentu do śmierci dziewczyny nie miną nawet dwadzieścia cztery godziny. Sałtanat i Kwandyk poszli do restauracji Bau. Tam weszli do pokoju dla V I P-ów, zamówili alkohol i dalej się kłócili. Biszymbajew bił ją i obrażał. Według słów Biszymbajewa Sałtanat również go obrażała, dlatego ją bił. I co najgorsze, podczas jednej z rozpraw, podczas okazania dowodu, na którym Biszymbajew bił dziewczynę, powiedział on znamienne słowa. To nie jest z tego dnia. Można się więc domyślać, do jakich sytuacji dochodziło pomiędzy nimi na co dzień. Nukienowa zadzwoniła do brata i oznajmiła mu, że odchodzi do męża i niedługo przyjedzie do niego. Jednak Kwandyk nie puścił żony. Następnego dnia o siódmej rano kamery zarejestrowały, jak oboje wychodzą na parking. Na twarzy Nukienowej nawet w takiej jakości wideo widać siniaki.
Biszymbajew pod wpływem alkoholu próbował wyjechać z parkingu, ale został zatrzymany przez ochroniarza i wrócił wraz z Sałtanat do restauracji. Ta sytuacja jeszcze bardziej go rozzłościła i zaczął wyżywać się na Sałtanat, a następnie złapał ją za włosy i zaciągnął do pokoju Wipowskiego. Sałtanat spróbowała schować się w toalecie, ale Biszymbajew wyważył drzwi i zaczął ją dusić, przez co dziewczyna straciła przytomność. Kiedy się ocknęła, Biszymbajew znów zaczął ją bić do momentu, kiedy przestawała dawać jakiekolwiek oznaki życia. Biszymbajew twierdził, że Sałtanat sama uderzyła się o toaletę, co nie jest jedynym przykładem taktyki zrzucenia wszystkiego na ofiarę. Sałtanat nie odzyskiwała świadomości, więc Biszymbajew o dziesiątej trzydzieści zadzwonił do wróżki, zapytać, co ma zrobić i czy z Sałtanat wszystko w porządku. Wróżka zapewniła, że dziewczyna wkrótce się ocknie. Niestety, Biszymbajew posłuchał się jej i nie wezwał pogotowia. Zamiast tego poprosił kuzyna, Bajżanowa, przywieźć leki, aspirynę i ketonal. Kuzyn przyjechał, a Nukienowa chrapała, ale tylko według Biszymbajewa. Według słów ekspertów było to przedśmiertne rzężenie. O dziewiętnastej pięćdziesiąt cztery pogotowie otrzymało wezwanie do bau, a lekarze, którzy przyjechali na miejsce, stwierdzili zgon Sałtanat. Co ciekawe, to na pogotowie nie zadzwonił Biszymbajew, a Bajżanow, który wraz z Biszymbajewem siedział podczas tej rozprawy na ławie oskarżonych. Za co? Za zacieranie śladów. Bajżanow zgodnie z prośbą Biszymbajewa skasował zapis z monitoringu, która mogłaby obciążać kuzyna. A poza tym zabrał telefon Sałtanat i jeździł z nim po miejscach, w których Nukienowa zazwyczaj przebywała, aby zmylić jej brata, bowiem wszyscy w rodzinie Nukienowej mieli dostęp do swojej lokalizacji ze względów bezpieczeństwa. Pomimo przytłaczających dowodów, świadkowie bali się, że Biszymbajew, jak w przypadku poprzedniego wyroku za łapówki, nie posiedzi długo, że jakoś się wywinie. Miejmy jednak nadzieję, że tak się nie stanie. Otrzymał on bowiem wyrok dwudziestu czterech lat pozbawienia wolności.
Суд приговорил Бишимбаева Куандыка Валихановича признать виновным в совершении уголовных правонарушений, предусмотренных пунктом один части второй статьи сто десятой, пунктом пять части второй статьи девяносто девятой Уголовного кодекса и назначить ему наказание. По пункту один части второй статьи сто десятой Уголовного кодекса семь лет лишения свободы. По пункту пять части второй статьи девяносто девятой Уголовного кодекса двадцать лет лишения свободы. В соответствии с частью четвёртой статьи пятьдесят восьмой Уголовного кодекса по совокупности преступлений путем частичного сложения наказания окончательно назначить Бишимбаеву двадцать четыре года лишения свободы.
Cała ta rozprawa i to, jaki wpływ ma na społeczeństwo, sprawiło, że piętnastego kwietnia Prezydent Kazachstanu Kasym-Żomart Tokajew podpisał ustawę o ponownym uznaniu przemocy domowej za przestępstwo. Jest to swoista walka obecnego prezydenta z poprzednim, Nazarbajewem, który obejmował protektoratem Biszymbajewa. Więc miejmy nadzieję, że chociażby z tego powodu Biszymbajew długo nie wyjdzie na wolność. I najgorsze jest to, że Sałtanat pochodziła z rodziny, która wspierała się i kochała. Miała się do kogo zwrócić o pomoc i na pewno by ją otrzymała. Dlatego jeżeli znajdziecie się w takiej sytuacji, nie myślcie, że jesteście sami. Nie bójcie się prosić o pomoc. Normalnych i chętnych do pomocy ludzi jest więcej.